Dzisiaj pokażę Wam kilka sprawdzonych, babcinych sposobów na to, co wsadzamy do dołka i jak wysadzamy nasze pomidory, aby mieć wspaniałe plony. Zapraszam Was do mojej szklarni i zapraszam na kolejny odcinek Murator Ogroduje.
Sponsorem programu jest producent narzędzi ogrodowych ProLine.
Moja rozsada pomidorów była wysiewana pod koniec lutego. Pikowana pod koniec marca, już teraz jest gotowa, aby trafić na miejsca docelowe. Ziemia pod uprawę pomidorów powinna być żyzna i bogata. Najlepiej pomyśleć o tym na jesień i rozłożyć w ogrodzie obornik lub kompost. Chodźmy wysadzić nasze pomidory. Moja ziemia w szklarni została przygotowana w taki sposób, że został rozłożony kompost i na to wyłożona ziemia ogrodowa. Dodatkowo stosuję szereg sposobów, które jeszcze tą ziemię użyźnią, a co za tym idzie, użyźnią bezpośrednio sadzonkę pomidora. Pomidory wysadzamy w odległościach pięćdziesiąt centymetrów między sobą. Aby wysadzić pomidory, musimy zrobić bardzo głęboki dołek. Ja sobie pomogę w tym wypadku taką specjalną otwornicą. Babcine sposoby są bardzo przydatne w uprawie warzyw. Ja zanim wysadzę moją sadzonkę do gruntu, włożę tutaj jeszcze do dołka kilka rzeczy, które wspomogą jej rozwój. Będą to takie rzeczy jak świeży kompost. Jest to kompost taki nieprzesiewany, on jest w całości po prostu wybrany z kompostownika. Kompost dostarczy naszym pomidorom na start właściwości odżywczych, użyźni ziemię i zadziała jak taka gąbka, będzie magazynował wodę w glebie. Kolejną rzeczą, którą dodaję do dołka, są skorupki jaj. Skorupki jaj mają za zadanie dostarczyć wapno. Pomidory bardzo często wykazują niedobory wapnia i właśnie dodanie skorupek do dołka z ziemią ma tym wszystkim niedoborom zapobiegać. I trzecią rzeczą jest świeża pokrzywa. Świeża pokrzywa, która ma dostarczyć niezbędny roślinie azot na start.
Całą naszą miksturę przysypujemy lekko ziemią i w to możemy wysadzać nasze pomidorki. Piękny system korzeniowy. Pomidory wysadzam lekko pod skosem, tak żeby umieścić je w ziemi pod same liście. Sadzonka wtedy będzie nam się trzymała sztywno w ziemi. Aby nasza roślina się nie przewróciła, co jest istotne w przypadku takich bardziej wybiegniętych sadzonek, od razu naszego pomidora palikujemy. I przywiązujemy naszego pomidora do takiego palika. Ostatnia rzecz bardzo ważna po posadzeniu. Należy zwrócić uwagę na to, czy żadne liście nie leżą bezpośrednio na ziemi i czy tej ziemi nie dotykają. Jest to pierwsza droga do chorób grzybowych. Liście, które leżą na ziemi, zaczną po prostu w tej ziemi gnić. Należy je wszystkie usunąć po to, aby roślina poszła w górę i wypuściła kolejne liście. Takie liście z powodzeniem możecie wyłamać również ręcznie. Jednak jeśli macie taki mały sekator, to jest to zdecydowanie bardziej sterylne i bezpieczne. Nie urwiemy naszej rośliny. Na koniec roślinę oczywiście obficie podlewamy. Zaraz po posadzeniu nasza sadzonka potrzebuje przynajmniej pięciu litrów wody. Później pomidory podlewamy rzadziej, ale obficie, średnio co pięć dni. Ja do podlania mojej rozsady używam takiego wysięgnika na teleskopowej nóżce, dzięki któremu łatwiej mi dotrzeć do trudno dostępnych miejsc. Jedna grządka wysadzona, przede mną jeszcze trochę pracy, a potem, potem już tylko czekać na pierwsze kwiaty i owoce. Dajcie znać w komentarzach, czy wy stosujecie babcine metody. Co wsadzacie do tego magicznego dołka przed wysadzeniem pomidorów, bo wiem, że możliwości jest całkiem sporo. Po więcej ogrodowych treści zapraszam Was do zasubskrybowania kanału Murator Ogroduje oraz do odwiedzenia stron Muratora. Ja za dzisiaj Wam już dziękuję, pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Sponsorem programu jest producent narzędzi ogrodowych ProLine.